Siemanko, z tej strony Kacpi H D, a my dziś zagramy w Minecrafta na Xbox One, w Minecrafta bitwę oczywiście. Jeżeli, jeżeli będzie dziesięć łapek w górę pod tym filmikiem, to od razu w poniedziałek będzie nowy filmik z, z, ze Star Warsów. A dzisiaj sobie nakręcę dwa filmiki z Minecrafta bitwy. Dobra, więc widzimy się po przerwie. Pa! No dobra, już jesteśmy. Co? On zrobił tak, że się nie odradzamy tam? Dobra, idę do tego statku. Ale chciałem iść do na początku. Oby tam nie było miksturek, bo ja nie znoszę miksturek. Kiedyś lubiłem miksturki mieć. Teraz jest. Najlepsze rzeczy, tak jak zawsze. No i kurde, lecimy dalej. Zabijać innych. Diamentowa łopata najgorsza jest, bo ma odrzut. I to jest głupie. I to jest głupkowate. Mhm, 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 mhm. Kurde, tylko nogawice, naprawdę. Naprawdę. O jeny! Co? Ja! Wyleciałem. Oni w ogóle tam są? Dobra, idę. Ja też idę. Jest tu jakieś jedzonko? Nie ma. Nie ma. Chcę więcej niż żrej. O, to, to są... Ja lubię tylko niektóre. Ten. Jest. Jedzonko. Lubię tylko niektóre miksturki. Tylko gdzie oni są? O, tu są. A jeżeli go zabiję, to będę miał. Najlepsze i ty. Jezus Maria. Dawaj, walić go. Jest, mam. Gdzie jego mieczyk? Dawaj. Jest! Mam najlepszy mieczyk, który istnieje. Um, w Minecrafcie. Bitwie. Boże, weźcie, odsuńcie się ode mnie. Ja lepiej to wyrzucę tak. Ale mam najlepszy mieczyk w Minecrafcie bitwie. What? Ale nie mam pojęcia, jak on go wytrzasnął, ten mieczyk. Nie mam pojęcia. Wyrzuć sobie ten zwykły łuk. Um, teraz już nie biorę miksturek. Chyba że jest ten. Trucizna. Dobra, gdzie ktoś jest? Mam tutaj uderzenie jeden. Słabe, słabe, słabe. Nie powiem, nie powiem, słabe. Słabe raczej są. No słabe. A ja jestem taki mm. Dobra, idę po... O nie, najpierw tu idę po skrzynkę.
Pyk, kurde. Pyk, pyk, pyk. Jezus Maria, najlepsze rzeczy. Normalnie najlepsze rzeczy. Strzały. Ja jestem prawie żelazny. Normalnie brakuje mi tylko butów. Co to jest? No nie, no dobra, ale gdzie oni, gdzie oni są? Ja chcę ich zabić. O. Nie. Nie ma sojuszy. Nie ma sojuszy. O Jezus Maria, on ma płomień. A to tylko płomień. Ja mam ten mieczyk. Bum! Boi się mnie. Widzicie? Jaki on jest nadęty? Pyk. Nie ma sojuszy. Zaklęty ogień, zaklęty ogień. Czemu ty bijesz strzałą? What, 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 what the hell, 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 what the hell. Zginąłem. Widzimy się po przerwie. No kurde, ich było za dużo. Ja nie mogłem ich zabić. Na stówkę bym ich nie zabił. Na sto procent. Ja bym ich nie zabił. Za nic bym ich nie zabił. Za nic, bo ich było dwóch. Gdyby był jeden, tam lepszy czy tam gorszy, to i tak bym wygrał. Ale ja, ale dwóch? Dwóch? Ja nie lubię sojuszy. Kiedyś lubiłem. Teraz już nie lubię. Sojusze są dla cieniasów. No dobra, widzimy się po przerwie. Więc dobra. Gramy. Idę szybko tu, szybko, szybko, szybko. Całą skrzynię, byle co. To odłożę, pyk, pyk, odłożę to, pyk, pyk. Odłożę miksturki. Później wezmę, pyk, pyk, że wszystko. Głębinowy wędrowiec, dobra, głębinowy wędrowiec, bo on jest super. Dobra, za chwilę wezmę miksturki. A to jest tylko to. Jeny! Jak ty na mnie napadłeś? Skazany jesteś na śmierć. Na śmierć jesteś skazany, na śmierć. Ha, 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 ha. X D, X D, X D, X D, X D, X D, X D. Nie wiem dlaczego ja to... O, ma hełm. Dawaj mi hełm. Nie jest to tego. Nie jest tylko to zdrowie. Wiem, że mam całe, ale chce mi się. Dobra. Biorę te miksturki. Czy mi zabiorą cały E Q? Ekwipunek mi zabiorą? Ja mam głębinowy wędrowiec, czyli najlepsze. O, tak się chodzi. Normalnie. Uhihihihihi. Przymarny?
Hi, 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 hi. Zaraz idę go zabić. I nie mów, co mam robić. Ja chcę go zabić, bo on jest głupi, pi, pi. On jest głupi, pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Gdzie on jest? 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 Dawaj. Jestem zabójcą stuleci. O nie. Zabójca stuleci. I teraz się pomszczę. Pomszczę się. Nie ma. Nie ma sojuszy. Ja nie robię sojuszów. Sojusze są dla debilów. Nie lubię sojuszy. Weźcie to, weźcie to, weźcie to, weźcie to. Ona chce po prostu ze wszystkimi mieć soja. Ej, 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 ej. Widzę cię, wiem, widzę cię, widzę cię. Ja cię widzę, ja cię widzę. Możesz zdjąć hełm, ale ja i tak cię widzę. Ja i tak cię widzę. What? Wygrałem! Wygrałem, dziękuję wam. Wszyscy ziomeczki. Zrobiliście. To był piękna wygrana była. Teraz kurde, to była piękna wygrana. No może jeszcze dwie arenki zagramy. No dobra. No kurde, znowu zatoczka. Ja coś nie mam farta. Ja coś mam farta, bo ja nie lubię. Bo ja, bo ja trochę lubię zatoczkę. Jezus Maria. A tutaj nikt nie idzie. Pyk, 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 pyk. Odłożę sobie miksturki te. Pyk. Wędka. Pyk, pyk. E, powolne podanie. Wiesz co? Pyk, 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 pyk. Co? What the hell? Gin, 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 gin. Gin, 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 gin. Gin, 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 gin. Gin, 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 gin. Gin, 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 gin. Jestem najlepszy, jestem zabójczy. Ja co ja mam? Aha. Dobra, za chwilę się uporządkuję, tylko zabiję tego gościa. Za chwilę uporządkuję się, muszę zabić go. Chcesz moje budki? Chcesz moje budki? To chodź po nie, po, chodź po nie, chodź, chodź, chodź po nie, chodź po nie. No dawaj, chodź, chodź, chodź. No chodź tutaj. No chodź. Jezus Maria. Jak ja ich nie lubię. O. Spadł. Dobra, daj mi spodenki. O Jezus Maria. Czekaj chwilę.
To chwila. I pyk, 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 pyk. Ha, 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 ha. He, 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 he. X D, X D, X D, X D. Nie umiem być, nie umiem mieć soja. Sorki wam, nie umiem mieć soja. Ja nie jestem aż taki dobry ym, w sojuszach. Ja nie lubię sojuszy. One są dla cieniasów, jak mówiłem. Możecie mnie wywalać. Ja i tak jestem najlepszy. Nikt mi tego nie zabroni. Nie chcę głowy. Co? Coś się stało? Trzech? Dobra, ustalmy, że wygrałem. Jeżeli mnie to wyleje, to ustalmy, że wygrałem, bo miałem trzech zabitych i bym go zabił na sto, na sto procent. Teraz mnie pewnie wyleje, tak? Dawaj, wylej mnie. No, wyleje mnie. Wyleje mnie. Na stówkę, dobra. Czyli ja to wygrałem, no nie wiem. Na pewno to wygrałem. Na stówkę to wygrałem. Więc do widzonka. Pierwsza arena z głowy. Nawet nie wypadają już itemy. Jezus Maria. I dlaczego ja... E, jest bug. Jest bug. Jest bug na mapie. Dobra. Zagramy sobie w inną, więc dobrze. No dobra, jesteśmy na kolejnej arence. Jak widzicie. A teraz jesteśmy na arence świątecznej. Kurde, co ja mam za zbroję? Ja wiem, co ja mam za zbroję. Dobra, to jest skrzynia pusta, czyli idę. Co to jest? Ostrość jeden. Naprawdę najlepsza broń. Kurde, idę do niego. Idę do niego. Pyk, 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 pyk. Narka, narka, gin, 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 gin. What? Sorry, sorry, sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. On ma łopatę, on ma łopatę. Narka, narka. Narka. Robię na razie z nim soja. Mm, nie, nie ma soja. Myślisz, że ja chcę soja? Myślisz, że ja chcę soja? Myślisz, że ja chcę soja z tobą? Z takim ninja głupim? Weź się chyba opanuj. Właśnie. Opanuj się. Ha, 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 ha. Boi się, boi, boi dudek. Ha, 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 ha. X D, X D, X D, X D. Jestem najlepszy, dlatego on poszedł. Wyszedł z gry. Boże, jest tylko trzech ludzi. Dlaczego na całej arence trochę mało? I to mnie jabłko. Jakiś dziwny jest jabłko. Co to? Aha, światło. Dobra, ale gdzie są skrzynki? Dobra, to jest chyba jedna tylko. Nie, dobra, wezmę sobie to. Odrzut ma słabe. O, pyk, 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 pyk.
Na chwilę zrobię z nim się soja. Niech to. Niech to nie da się. Nie daje się nabrać. Ze mną. Ze mną nie daje się nabrać, kurde, ale nie mów, że on... Może on wie, gdzie ja jestem. O, jest tu jakaś skrzynia. Oby tam był jakiś mieczyk dobry. Jest! To! Aha, dobra, to było złoty hełm, dobra. Mhm. Szybkość sobie wezmę. Więc za chwilę jest koniec odcinka. To ostatnie chwile niestety. Boże, rzuciłem truciznę. Myślałem, że to jakieś głupie jest, ale nie trucizna. Właśnie. Płomień! Ja mam płomień, a ja nic nie wiem. Ale ja czy ja jestem głupi? O, jest tu skrzynia. Strzały, super bow. Strzała, czyli bow. Czemu mi nie opuszczają grę? Nawet nie wiedziałam, że mam płomień. A ja mam płomień. Dobra, ale gdzie on jest? To jest płomień, dobra. Ale gdzie on jest? Szybko. Pyk. Pyk. Kurde. Mieczyk, dawaj. I go. Pyk, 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 pyk. Dawaj, ja go sklepię, ja go sklepię, ja go sklepię, ja go sklepię. Jest. Wygrałem. Więc dziękuję wam, rzemiczki, za oglądanie, więc pa! Cześć! Pa! Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i suba, więc pa! Cześć!